We wtorek prezydent ponownie ułaskawił prawomocnie skazanych polityków PiS. Po godzinie dwudziestej pierwszej Mariusz Kamiński opuścił areszt śledczy w Radomiu, a praktycznie w tym samym czasie z więzienia w Przytułach Starych wyszedł Maciej Wąsik. Na obu polityków czekali sympatycy Prawa i Sprawiedliwości oraz ich małżonki. Decyzję Andrzeja Dudy skomentował minister sprawiedliwości. Podkreślił, że prezydent wydał drugie postanowienie o ułaskawieniu. To jest ułaskawienie wydane w trybie procesowym wynikającym z kodeksu postępowania karnego, przepisów pięćset sześćdziesiąt siedem i pięćset sześćdziesiąt osiem, stwierdził Adam Bodnar. To ułaskawienie odnosi się także do wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie z dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i polega ono na tym, że prezydent daruje karę dwóch lat pozbawienia wolności oraz środki karne w postaci zakazu zajmowania stanowisk publicznych, dodał. Wyjaśnił również, że postanowienie prezydenta zostało przekazane do Prokuratury Krajowej, a ta przekazała je do Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieście. Wytłumaczył również, skąd jego negatywna decyzja dotycząca rozpatrzenia wniosku. Odradzałem ułaskawienie, ponieważ zapoznałem się z aktami postępowania, z wyrokami skazującymi i uważam, że mamy do czynienia z poważnymi przestępstwami urzędniczymi i nie widzę specjalnie podstaw, dla których należałoby w tej sytuacji korzystać z dobrodziejstwa prawa łaski, stwierdził. Minister Sprawiedliwości uznał również, że każdy urzędnik państwowy, który łamie prawo, musi się liczyć z konsekwencjami. Dodał, że istotnym aspektem jest to, że zarówno Mariusz Kamiński, jak i Maciej Wąsik nie przyznają się do winy. A uważam, że to jest ważna kwestia podczas ułaskawienia, czy ktoś się czuje winny, czy nie, stwierdził szef resortu sprawiedliwości. Bodnar wyjaśnił również, jak w świetle prawa wygląda kwestia mandatów poselskich Wąsika i Kamińskiego. Minister wskazał, że wcześniej Kamiński i Wąsik faktycznie utracili mandaty poselskie, ale po tym ułaskawieniu nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w przyszłości kandydowali w kolejnych wyborach samorządowych do Parlamentu Europejskiego czy do Sejmu. Bodnar dodał również, że było to dla niego jasne, iż Andrzej Duda nie weźmie pod uwagę jego wniosku. Myślę, że pan prezydent miał do dyspozycji ten instrument w postaci ułaskawienia od dawna i gdyby się zdecydował na to wcześniej, no to nie mielibyśmy tej całej sytuacji. Jak rozumiem, musiał dojrzeć do tej poważnej decyzji politycznej. Tymi słowami podsumował sprawę.